Cześć, mamy dzisiaj 13 lipca, jest godzina 9 rano, jesteśmy już na pasiece, na której rzepak już przykwita. I dzisiaj będziemy odbierać miód. Postaram Wam się pokazać, jak to robimy. Tutaj mamy korpusy, które damy w zamian, specjalne palety, tak żeby potem łatwo można było je z samochodu ściągnąć. I takie na końcu dwie lodóweczki, w której mamy daszki z repelentem, który spędza pszczoły w dół gniazda z korpusów z miodem. I wygląda to w ten sposób, że na ulach trafiają takie daszki. Potem dymimy pod nimi troszeczkę podkurzaczem. Pszczołom nie dzieje się krzywda, nie są jakoś wymiatane. Jest kilka sposobów. Na filmie kanadyjskie pasieki towarowe widzieliście zapewne, jak korpusy są zdejmowane i są wydmuchiwane pszczoły i potem po korpusy się wraca. U nas zakłada się daszki, czeka się około 10 minut. Pszczoły pod wpływem tego repelentu schodzą w dół gniazda, a my mamy czyste korpusy z miodem, które możemy od razu zabrać i postawić tam na trak. Tak nakłada się daszki na ule. Jedna osoba najpierw podkurza, a kolejna nakłada daszki na ul. I czekamy około 5 minut, aż pszczoły zejdą i będzie można odbierać miód. Ule są naprawdę wysokie. Dobra, mamy już miód na traku. Tutaj mamy miód. Tak wyglądają korpusy z miodem. Tu jest reszta pudełek na wymianę i wszystkie ule są już na trzeciej wysokości, bo niedługo wracają na swoje miejsce.